Google Maps to nie tylko narzędzie do nawigacji, to potężny instrument, który pomaga rozwiązywać zagadki kryminalne i odkrywać sekrety. W tym odcinku zobaczcie, jak zwykłe zdjęcia satelitarne doprowadziły do schwytania morderców, odnalezienia zaginionych osób i ujawnienia ukrytych zbrodni. W dwa tysiące osiemnastym roku internet wstrząsnęło szokujące nagranie. Dwuminutowy film dokumentował brutalną zbrodnię. Morderstwo dwóch kobiet przez mężczyzn. Mimo powagi sytuacji nikt nie potrafił ustalić, gdzie i kiedy doszło do tego tragicznego incydentu. Wydawało się, że sprawcy tego czynu nigdy nie zostaną pociągnięci do odpowiedzialności. Jednak grupa odważnych reporterów B B C postanowiła nie pozostawiać tej sprawy bez rozwiązania. Zdeterminowani, aby odkryć prawdę, rozpoczęli własne śledztwo. Ich jedynym punktem wyjścia było samo nagranie. Stanęli przed trudnym zadaniem. Musieli odpowiedzieć na trzy kluczowe pytania. Gdzie, kiedy i kto. Korzystając z Google Earth przeszukali setki kilometrów kwadratowych terenu, aż w końcu znaleźli pasmo idealnie pasujące do tego z filmu. To był przełom. Ustalono, że zbrodnia miała miejsce w północnym Kamerunie, niedaleko granicy z Nigerią. Ale to był dopiero początek. Teraz musieli ustalić, kiedy dokładnie doszło do tego zdarzenia. Analizując każdy szczegół krajobrazu, budynki, drzewa i ścieżki, porównali je z archiwalnymi zdjęciami satelitarnymi z Google Earth. Powoli zawężali przedział czasowy. Ta strona okazała się zbawienna w tej detektywistycznej pracy. Budynek widoczny na filmie zniknął ze zdjęć satelitarnych po lutym w dwa tysiące szesnastym roku. To oznaczało, że nagranie musiało powstać wcześniej. Ścieżka widoczna w kadrze pojawiała się tylko w porze suchej, między styczniem a kwietniem. Analizując kąt padania słonecznego, reporterzy zawęzili datę do okresu między dwudziestego marca a piątego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Ostatnim elementem układanki była identyfikacja osób z nagrania. Tu z pomocą przyszedł Google i jego wyszukiwarka obrazów. Reporterzy zaczęli przeczesywać media społecznościowe, szukając profili pasujących do osób z nagrania. I wtedy nastąpił nieoczekiwany zwrot akcji. Rząd Kamerunu nagle wydał oświadczenie o wszczęciu śledztwa w sprawie incydentu. To potwierdziło ustalenia dziennikarzy, korzystając z informacji dostępnych publicznie. Reporterzy B B C szybko znaleźli profile na Facebooku trzech mężczyzn, którzy pojawili się w nagraniu. Dwa miesiące po wiralowym rozprzestrzenieniu się wideo B B C opublikowało dokument przedstawiający wyniki śledztwa. Dowody były przekonujące, a rząd tamtego kraju, skonfrontowany z faktami, musiał w końcu odnieść się do sprawy. Ta historia pokazuje, jak nowoczesne technologie, takie jak Google Earth i wyszukiwarka Google, mogą pomóc w rozwiązywaniu nawet najbardziej skomplikowanych zagadek. To, co kiedyś wymagałoby miesięcy pracy detektywów i ogromnych zasobów, dziś może być rozwiązane przez grupę zdeterminowanych dziennikarzy uzbrojonych w laptopy i dostęp do internetu.
William Molt to czterdziestolatek, który zaginął bez śladu. Pewnego dnia wyszedł z klubu, zadzwonił do dziewczyny i przepadł. Nikt nie wiedział, że jest to początek dwudziestodwuletniej zagadki, która wstrząśnie lokalną społecznością i zmieni podejście do niewyjaśnionych spraw. Policja ruszyła do akcji. Przeszukano okoliczne lasy, stawy i bagna. Sprawdzono rejestry lotnisk i przejść granicznych. Przesłuchano dziesiątki świadków. Wszystko bez rezultatów. Molt i jego biały sedan przepadli jak kamień w wodę. Z każdym dniem nadzieja na odnalezienie zaginionego malała. Pojawiły się różne teorie, od przestępstwa po celowe zniknięcie. Niektórzy twierdzili, że Molt mógł paść ofiarą gangu. Inni zaś sugerowali, że uciekł, by zacząć nowe życie. Rodzina zaprzeczała, twierdząc, że był szczęśliwy i nie miał powodu uciekać. William kochał swoje życie, miał plany na przyszłość, nigdy by nas nie zostawił. To powtarzała jego siostra podczas licznych konferencji. Lata mijały. Coroczne apele i medialne przypomnienia nie przyniosły żadnych rezultatów. Bliscy mężczyzny żyli w ciągłej niepewności, balansując między nadzieją a rozpaczą. Każde święta, każde urodziny były bolesnym przypomnieniem o pustym miejscu przy stole. No, Willington, niegdyś spokojne miasteczko, zyskało ponurą sławę. Turyści przyjeżdżali, by zobaczyć miejsce tajemniczego zniknięcia. Lokalni przewodnicy opowiadali legendy o Williamie Molcie, który rzekomo pojawiał się nad okolicznymi stawami. dwadzieścia dwa lata później, w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, nieoczekiwane odkrycie wstrząsnęło sprawą Molta. Ktoś, przeglądając Google Earth, zauważył w stawie zarys przypominający samochód. Zaciekawiony zgłosił to policji. Funkcjonariusze, początkowo sceptyczni, postanowili sprawdzić to zgłoszenie. Akcja wydobycia samochodu przyciągnęła tłumy, a mieszkańcy tego miasteczka, dziennikarze i rodzina Molta z zapartym tchem obserwowali, jak z wody wyłania się biały sedan. Gdy wrak znalazł się na brzegu, zapadła głucha cisza. W samochodzie znaleziono szczątki, a D N A potwierdziło to, czego wszyscy się obawiali. To William. Przez dwadzieścia dwa lata spoczywał na dnie stawu, zaledwie kilka kilometrów od miejsca zaginięcia. Tragiczna prawda w końcu wyszła na jaw. Śledczy ustalili, że Molt prawdopodobnie wjechał do stawu w nocy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Przypięty pasem nie miał szans na ucieczkę z tonącego pojazdu. Odkrycie zrodziło jednak wiele pytań. Dlaczego nikt wcześniej nie zauważył samochodu? Jak to możliwe, że przez tyle lat wrak pozostał nieodkryty? Okazało się, że zmiany poziomu wody i bujny rozwój roślinności wodnej skutecznie maskowały pojazd. Dopiero w ostatnich latach warunki zmieniły się na tyle, że samochód stał się widoczny z lotu ptaka. Ta historia pokazała, jak nowoczesna technologia może pomóc w rozwiązywaniu nawet najstarszych zagadek.
Google Earth, narzędzie powszechnie używane do planowania podróży czy oglądania świata z lotu ptaka, stało się kluczem do rozwiązania tej dwudziestodwuletniej tajemnicy. To niesamowite, że zwykła aplikacja może dokonać tego, czego nie zdołały lata tradycyjnych poszukiwań, skomentował szef lokalnej policji. I widzowie, jeżeli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić w tym momencie łapki w górę, komentarza i subskrypcji. Numer dwa. W dwa tysiące dwudziestym roku spokojne miasteczko Anden zostało zaskoczone niepokojącym wydarzeniem. O godzinie trzynastej osiemdziesięciotrzyletnia starsza pani zniknęła bez śladu ze swojego domu. Palet cierpi na chorobę Alzheimera, która od lat odbiera jej pamięć i świadomość. W dniu zniknięcia jej mąż zajmował się wieszaniem prania w ogrodzie i nie zauważył, kiedy żona opuściła dom. To nie było pierwsze jej zniknięcie. Wcześniej często błąkała się po okolicy, wywołując zamieszanie wśród sąsiadów. Kiedy rodzina zorientowała się, że kobieta zniknęła, natychmiast powiadomili oni policję. Rozpoczęło to szeroko zakrojoną akcję poszukiwawczą. pięćdziesięciu funkcjonariuszy przeczesywało okolicę. Psy tropiące próbowały złapać trop, a nad miasteczkiem latały helikoptery z kamerami termowizyjnymi i drony patrolowały każdy zakątek. Mijały godziny, potem dni, ale wszystko bez rezultatów. Starsza pani jakby się rozpłynęła w powietrzu. Zrozpaczona rodzina zadawała sobie pytanie, jak daleko mogła odejść staruszka? Czy tym razem oddaliła się dalej niż zwykle? Po tygodniach bezowocnych poszukiwań akcję oficjalnie zakończono. Rodzina zaginionej, pogrążona w żałobie, zaczęła rozważać najgorsze scenariusze. Pojawiła się myśl, że mogła wpaść do pobliskiej rzeki. Ta przerażająca możliwość nie dawała im spokoju, ale brak dowodów uniemożliwiał ostateczne rozwiązanie sprawy. Mijały miesiące, a potem lata, a samo miasto powoli zapomniało o tajemniczym zniknięciu starszej pani. Życie toczyło się dalej, choć dla rodziny czas jakby się zatrzymał. Dwa lata później, w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, policja przygotowywała się do ostatecznego zamknięcia sprawy. Ale nagle, zupełnie nieoczekiwanie, nastąpił przełom. Jeden ze śledczych, przeglądając Google Street View, dokonał szokującego odkrycia. Znalazł on zdjęcie Palet opuszczającą posesję i przechodzącą przez ulicę w kierunku sąsiada. Zdjęcie zostało zrobione przez samochód Google dokładnie w dniu zaginięcia starszej pani. Ta informacja wywołała falę emocji wśród śledczych i rodziny. Czy to możliwe, że przez ten cały czas odpowiedź była dosłownie na wyciągnięcie ręki?
Śledztwo zostało natychmiast wznowione. Policja ponownie ruszyła w teren, tym razem koncentrując się na obszarze wokół domu sąsiada. Tam, u podnóża wzgórza, poniżej sąsiedzkiego ogrodu, dokonali oni makabrycznego odkrycia. Odnaleźli ciało starszej kobiety. Sekcja zwłok przyniosła kolejne odpowiedzi. Emerytka najprawdopodobniej spadła z niezabezpieczonej części ogrodu sąsiada i zmarła krótko po upadku. Jej ostatnie chwile zostały przypadkowo uwiecznione przez nadjeżdżający samochód Google, gdy w stanie dezorientacji spowodowanej chorobą nieświadomie szła na spotkanie swojego przeznaczenia. Rodzina wreszcie poznała los babci, co przyniosło im ulgę, ale także i ból. Dziś, odwiedzając to miejsce w internetowej aplikacji Map, zobaczymy zaktualizowany widok miasta, gdzie nie ma śladu po starszej pani. Można jednak cofnąć się w czasie i zobaczyć to zdjęcie, które uwieczniło jej ostatnie chwile przed aktualizacją widoku.